Czy to oznacza, że nie chce pan kandydować?
To znaczy, że ja bym nie powiedział, że nie chcę. W tej formie głosowań nie chcę uczestniczyć.
A to co, wycofuje pan swoją kandydaturę? Tak należy to rozumieć?
Podejmą moi prawnicy odpowiednie kroki. Czy wycofuję, czy zaskarżymy tą formę głosowania. Nie będę w tej chwili podejmował na gorąco decyzji.
No ale tam leży pana kandydatura na stole, to teraz trzeba podjąć...
Ja ją złożyłem.
No trzeba podjąć jakąś decyzję. No prawnicy za pana mogą ewentualnie złożyć, podjąć jakąś działalność, ale...
Decyzję podjąłem, że w tego typu głosowaniu w sposób elektroniczny, gdzie każdy widzi, jak kto głosuje, poprzez ramię, obok siedząc. To ja wcześniej sygnalizowałem, że taka forma jest dla mnie nie do przyjęcia. Wszyscy wiedzieli, łącznie z prezesem Bońkiem, że taka forma nie zostanie przeze mnie zaakceptowana.